Posłuchaj mnie. Zbyt mocno przejmujesz się rzeczami, które nie mają żadnego znaczenia. Jesteś zestresowany, za dużo myślisz i tkwisz w opiniach, które nie mają żadnego wpływu na twoje życie. Dlaczego? Bo nie opanowałeś najprostszego, a jednocześnie kluczowego podejścia. Mieć wyjebane. Masz za mało wyjebane, bo wydaje ci się, że tak trzeba. Społeczeństwo nauczyło cię przejmować się wszystkim. Jak wyglądasz, co myślą inni, co jest teraz modne i tysiącem innych nieistotnych spraw. Zostałeś zaprogramowany, by mierzyć swoją wartość według zewnętrznych standardów, które nie mają nic wspólnego z twoimi celami. Zastanów się, ile energii marnujesz na rzeczy, które nie będą miały znaczenia nawet za tydzień. Nie mówiąc już o roku. Ten czas, kiedy przejmowałeś się głupią kłótnią o to, kto jest najlepszy w twoim ulubionym sporcie, to nie przesunęło ani o milimetr twojego życia do przodu. Ten moment, kiedy spanikowałeś, bo ktoś ci nie odpisał na wiadomość. Czy to coś zmieniło? Nie! Ale i tak się przejąłeś. I to jest właśnie twoja wina. Każde nie mieć wyjebane ma swoją cenę, twoją energię, czas i spokój psychiczny. Pomyśl o swoim mieć wyjebane jak o ograniczonym zasobie. Masz ich tylko określoną ilość, więc dlaczego rozdajesz ją na lewo i prawo jak darmowe próbki? Kiedy przejmujesz się wszystkim, rozpraszasz swoją uwagę. Twoje cele stają się zamazane, tracisz pewność siebie, a twoja codzienność to pogoń za aprobatą ludzi, którzy i tak nie mają znaczenia. I tu pojawia się brutalna prawda. Większość ludzi jest zbyt zajęta swoim życiem, żeby przejmować się twoim. Więc dlaczego ty marnujesz swoją energię, próbując im zaimponować? Nie jesteś zmęczony, bo robisz za dużo. Jesteś zmęczony, bo za dużo myślisz. Stało się twoim nawykiem. Przejmować się rzeczami, które na to nie zasługują. Słuchaj, mieć wyjebane nie oznacza być chamem ani porzucać jakichś swoich obowiązków. To nie jest obojętność czy lenistwo. Tu chodzi o skupienie. O zdecydowanie, co jest warte twojej uwagi, a co nie. Kiedy masz wyjebane na hałas wokół, możesz skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Twoje cele, wartości, ludzie. Wszystko, co naprawdę zasługuje na twój czas. Reszta to tylko tło, więc odetnij to, co ci nie służy. Słuchaj, to nie jest skomplikowane. Tu chodzi o priorytety. W głębi duszy już wiesz, co ma dla ciebie znaczenie. Problem w tym, że wciąż pozwalasz, by nonsensy cię rozpraszały. Social media? Opinie innych? Zapomnij o tym. Plotki? To nie jest istotne. Ta jedna osoba, która już cię nie lubi? Kurwa, kogo to obchodzi? Jeśli coś nie jest zgodne z twoimi priorytetami, nie zasługuje na twoje mieć wyjebane. Przejdźmy do konkretów.
Numer jeden. Zidentyfikuj swoje priorytety. Co naprawdę ma dla ciebie znaczenie? Rodzina, zdrowie, kariera. Zapisz to. Jeśli czegoś nie ma na tej liście, to miej na to wyjebane. I dzięki temu przechodzimy do punktu numer dwa, w którym przestajesz szukać aprobaty, bo opinia innych na twój temat są ważne tylko wtedy, gdy ty im na to pozwalasz. Przestań sprawdzać lajki i szukać komplementów. Ty nie potrzebujesz jakiejś zewnętrznej walidacji, by znać swoją wartość. I kiedy to zrozumiesz, będziesz mógł przejść do punktu numer trzy, czyli nauczenia się mówienia nie, bo to zmienia zasady gry. Przestań zgadzać się na rzeczy, które ci nie służą. Jeśli to nie jest zdecydowanie tak, to jest nie. A potem ustal granice, czyli punkt numer cztery. Jeśli ktoś wysysa z ciebie energię, odetnij się lub trzymaj na dystans. Nikomu nie jesteś nic, kurwa, winien. Więc nie dawaj mu swojego nieograniczonego dostępu do swojego czasu i uwagi. A potem zaakceptuj swój dyskomfort, bo ludzie będą cię oceniać, niezależnie od tego, co robisz. Dlatego pogódź się z tym. Niech gadają, kurwa. Ich opinie mówią więcej o nich niż o tobie. Dzięki temu odpuścisz kontrolę nad jakimiś wynikami. Bo słuchaj, nie możesz kontrolować wszystkiego. Dlatego przestań obsesyjnie myśleć o rezultatach. Skup się na procesie. Wyniku nie zmienisz. Rób co możesz, a resztę zostaw. Wykonuj odpowiednią część pracy, a odpowiedni wynik skorelowany z twoją pracą przyjdzie samoistnie. To jest wypadkowa. Zrozum, kiedy masz wyjebane, twoje życie staje się lżejsze. Masz więcej czasu, energii, skupienia. Stajesz się po prostu nie do zatrzymania, bo nie obciążają cię zbędne rzeczy. To jak sprzątanie szafy, kiedy pozbywasz się bałaganu. Widzisz i korzystasz z tego, co naprawdę ma znaczenie. To samo dotyczy twojego umysłu, dlatego odgruzuj go. Zrób miejsce na to, co ważne. Ludzie to zauważą. Pewność siebie jest magnetyczna, a klarowność rzadkością. Mieć wyjebane przyciąga odpowiednie okazje, odpycha te niewłaściwe. I to jest sytuacja, w której zawsze wygrywasz. Tylko wyjaśnijmy sobie coś. Mieć wyjebane nie oznacza być nieuprzejmym, lekkomyślnym czy, nie wiem, egoistycznym. Nie chodzi o olewanie wszystkich, tylko o wybieram, gdzie wkładam swoją energię. To także oznacza bycie pozbawionym emocji. Możesz dalej głęboko troszczyć się o rzeczy i ludzi, które mają na ciebie znaczenie. Po prostu wycinasz to, co nie ma dla ciebie znaczenia. A jeśli ktoś zarzuci ci, że masz wyjebane, to ich problem. Nie jesteś odpowiedzialny za ich uczucia. I jeszcze jedno. Mieć wyjebane również nie oznacza, że nigdy nie popełniasz błędów. Będziesz je popełniać. Zmierzysz się z krytyką. Ale kiedy masz wyjebane, to porażki cię nie paraliżują. Nauczysz się je przyjmować.
I pójdziesz dalej. Więc moja rada dla ciebie jest prosta. Twój czas i energia są cenne. Przestań rozdawać je na rzeczy, które nie mają znaczenia. To jest twój wybór, więc wybieraj mądrze, ustalaj priorytety bez litości. A następnym razem, gdy złapiesz się na stresowaniu jakąś głupotą, to przypomnij sobie. Mam wyjebane. Żyj swoim życiem. Skup się na tym, co ważne, i przestań marnować energię na resztę nieważnych rzeczy.